Siemaneczko, witajcie serdecznie, z tej strony Karrel, a to są Legendy Wojny Smoków. Fajny profil kamerki, nie? Tylko teraz nie zawsze będę patrzył w kamerkę, ale wydaje mi się, że lepiej niż jak ona stoi, była nade mną i ja i tak się nie patrzyłem w kamerkę, a tak to przynajmniej co jakiś czas może będę zerkał. No dobra, byczki. Oj tak, byczki, no. I co są w newsach? W newsach rozpoczął się event majowy, który w moim przypadku aktualnie wygląda tak. Już. Nie mam parcia w ogóle na te zadania majowe. Liczę tylko na tego świętość, nie, świętość Kodraga nie ma, na kolejne amulety Kretsów. Oczywiście nie wiem, czy będzie, bo już parę osiągów zrobiłem w międzyczasie, ale o jest, Supreme. Kwietniowy też zrobiłem. <laughs> Kompletnie nic się nie zmieniło. I taki smuteczek trochę wewnętrzny czuję, bo ja lubię, jak te questy. Ja wiem, że dużo osób zawsze, za przeproszeniem, na przykład z Cerberem kurwiło na to, że ja tak nie jestem family friendly, nie włączam monetyzacji i mam poniżej 18 roku życia, to jest informacja, że nie powinno się wyświetlać, więc mogę przeklinać. Bardzo mnie to cieszy. No nie za to, żebym musiał, ale wiecie, o co chodzi. No i właśnie się wybiłem z wątku. No i ja lubię, jak się misje rozwijały. Tak jak było z Cerberem, że trzeba było biegać, tą misję rozwijać przez te pierwsze chyba 4 miesiące. Później to już było takie użyć, użyć, użyć i klapa. Natomiast no, fajne było to, że to się rozwijało. Mnie bardzo takie rzeczy cieszą. Minusem dla mnie to jest to, że właśnie w tych eventach nie bardzo jest to. Kolejnym świetnym wydarzeniem, jakby to nazwać, no jeszcze nie mogę przejść, jest Chimera. Chimera, która była na zeszły rok, która były Terrifying Experiment, jest. Investor Coiny teraz się dostaje. I jest sklepik, w którym można to wymieniać. Podskoczymy, może tam zaraz zobaczymy. Tak, Body Big Hunter. No i minus jest taki, że o 3 godziny, czyli on będzie taki co jakiś czas, bo chyba 2, 3, 3 dni mu odpalili. No dobra, ale to nie będzie problemu, bo to jest, teraz będzie czasowym eventem. Bardzo fajnie, bo pozwoli to niektórym wbić na przykład osiągów, które nie wbili wcześniej, chociaż nie wiem, czy się będą liczyć, bo 13? Tak. To jak na 13 widzieliście, to ja zrobiłem prawie wszystkie. Nie mam tylko tego 100 razy. No ale to tak troszkę ciężko było, bo ja aż tyle nie grałem, żeby to zrobić. No ale to fajnie zrobili. A teraz mamy w wydarzeniach możliwość wbicia sobie, o widzicie, Battle Turn Terrifying Experiment i danie ich na nowo. Fajnie, bo znowu można punkciki sobie zgarnąć. Nie pamiętam, czy za 13 były punkty. Chyba nie właśnie. A były, za niektóre były, ale za co? No to tam 5 punkcików, no ale zazwyczaj te osiągi to są takie jakby unikalne na takim poziomie, że jak ich nie zrobisz w odpowiednim momencie czasowym, to ich później nie będziesz miał. A pytacie, czemu ja idę w tą stronę? Bo chcę coś fajnego pokazać. No fajnego, no nie wiem, czy fajnego, może komuś się to spodoba, czy nie. Chociaż i tak pewnie widzieliście, mam tu osiąg. I co to jest? Do not sleep, I'm close by. Zabić 10 ślepych wojowników, duchów, śpiących wojowników. O, tak bym to przetłumaczył. Co miałeś zrobić, to znaleźć i pokonać 10 ghostów, których level nie jest mniejszy niż twój w battle, znaczy w battle, no w walce, tak? No i co? No i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Już użyłem tego, czy nie użyłem? Użyłem. No czasami nie zauważam, czy używam, czy nie, więc wolę się upewnić. Jak ktoś ma 10 szarych kamyków, to może mi podesłać, bo mam misję do zrobienia, a nie mam kamyków do przerobienia. Tak jakby ktoś oglądał i by się komuś chciało, to wiecie. <laughs> Zmienił mi się nick, podkreśnik black, podkreśnik star, podkreśnik. Podłoga, jak ktoś woli. No. No i wbijemy sobie właśnie w porzucone mogiły. Aha. Odnośnie majowego evenciku mamy tu jeszcze ten taki cypeleczek, który naciskamy i dostajemy żetonik. Super. Za żetonik można tam coś wymieniać, się dostaje. Jak zrobimy jakąkolwiek aktywność, to dostajemy kolejny żeton. Za polow 100 potworków też żeton i za walkę z wrogami też żetonik. Więc zapraszam chętnie do PvP, o i PvE i wszystko, ale ja nie będę brał udziału, bo mnie bardzo mi się chce. I jest na przykład Dark My Life. It's my life. Była taka piosenka, nie? No to sobie Dark My Life'a stłuczemy. Tak gdzieś byście... A ja mam elki pod tego, pod Kretsa, ale to nie jest, bo... Co jest fajne? Używają elek. Naprawdę, używają elek. I co jest jeszcze dobre? Stunują. I patrzcie, uniki, uniki. I tu właśnie mamy tego, że to jest duch silnego wojownika i to są niki graczy, którzy... Ja sobie łyknę elkę, bo nie chcę zestunować i głupio się o właśnie, wypieprzyć, nie? Widzicie, elkę mocy jeszcze chyba używał, czy coś takiego. No. I używają elek. No i to jest śmieszne z jednej strony, ale z drugiej, no patrzcie, no moby już używają elek. Co będzie dalej? Co będzie dalej? No, zaraz zobaczymy, nie? Możemy weź jeszcze szybko skoczymy do tego sklepiku. Wiem, że tam można amulet czasowy Gromdarga chyba kupić.
Jest tam jakieś parę rzeczy, które może by mnie zaciekawiły, ale no jak sami widzicie, 3 godziny raczej nie uda mi się zgarnąć tego wszystkiego, więc sobie daruję po prostu tym razem, bo nie na tym mi zależało. Cisnę w ogóle w inną gierkę teraz. Jak się do maksa wkręciłem, Conqueror Blade. Nie wiem, czy jakiś materiał będzie z tego, bo ciężko tam coś tak gadać, jak na przykład przez 15 minut bronisz punktu jakiegoś tam, nie? Więc no jakbym się chciał montować, to może jakieś ciekawsze momenty bym zrobił. Ale jak chcecie mnie zobaczyć w akcji, to jest taki youtuber, Lutel, i on tam założył ród taki, który się nazywa Grube Bulwy. Aktualnie należy do Grubych Bulw 2. I tam też są takie jakby najazdy na, nie najazdy lenna, tylko wojny terytorialne. I sojusze mogą zajmować jakieś tam poszczególne lenna, w tym są wioski, miasta, punkty graniczne. No i aktualnie jest ten etap taki, że przyjmujemy miasta i wioski. No i mamy aktualnie jako ród mamy dwie wioski. Natomiast jako sojusz mamy dodatkową wioskę i miasto. No i więc jest spoko. No i tam też na tych odcinkach, jak odpowiednio montuję, to gdzieś się tam mogę przejawić. Nick mam Karrel Nis, bo gram sobie babką. Główną bronią mam halabardę. Natomiast no, rozwijam też w międzyczasie jakieś tam inne bronie, tak żeby nie znudziło mi się walka z jedną bronią, nie? No i ostatnio bardzo dużo na tym czas spędzam, też nie bardzo mogłem ostatnio nagrywać, bo niestety się rozchorowałem. No i teraz fajna rzecz, zaraz dokończę. Co wpadło nam? Eliksir Władców Koszmaru. I jest fajne, 10 minut i jak atakujemy, znaczy używamy, przepraszam, atakujemy. Dostajemy 10 inicjatywy, 10 prędkości i minimalnie tam zwiększa nam się ilość złota z walki. Fajna sprawa. Minus, o, oczywiście, o, przepraszam, że dostajemy exp. No ja nie lubię dostawać expa. Chociaż teraz to troszkę mam już takie, wiecie, może być, no nie szkodzi. Nie przeszkadza mi to, bo tak już nie mam takiego parcia na tam siedzenie na niskim levelu. No fajnie by było to sobie tam męstwo podbić do tego, co ja tam mam zaraz? Do czempiona to do gladiatora chyba, nie? No, to by nam dało fajnie rzeczy, oprawki trzeba byłoby powymieniać, ale tak naprawdę ja mam małe parcie na grę aktualnie na legendy. Nie wiem czemu, może właśnie czy to było spowodowane tym, że przyszliśmy na ten serwer, czy coś, chociaż już wcześniej tak. Z jednej strony bym darował sobie już grę, Ale mam taki sentyment do tej gry, że naprawdę ja do usranej śmierci będę w nią grał, chyba, że tak powiem brzydko. Więc naprawdę będę cisnął i cisnął. Ale pomalutku, naprawdę pomalutku. No co mogę powiedzieć? Gąska Dąbrowa teraz. Lecimy szybko sobie jeszcze ogarnąć ten sklepik tego uczonego. A, i no nie mogłem nagrywać, ja się troszkę rozchorowałem. Znaczy ogólnie miałem urlop, się rozchorowałem. Synek mi się też rozchorował. Żona się rozchorowała i siedzieliśmy z całą trójką w domu. I tragedia, bo i pogoda nie dopisywała, więc nawet na spacery się nie wyszło, bo to i wiało, i deszcz padał. Więc no, o, jagodowy skup. O. Nie będę zbierał roślinek. Zapomniałem, że można coś takiego robić. Ha. Idealne. Czemu ja tego wcześniej nie robiłem? Zapomniałem całkiem o tym. No to jeszcze będzie kolejny mój wkład do majowego eventu. No i z racji takiej, że jak wszyscy w domu siedzą, to ja nie lubię nagrywać. No bo nie mam kiedy, nie mam jak za bardzo, bo jest ten natłok wszystkiego. No i więc nie nagrywałem. A miałem właśnie nagrać z tymi stworkami białymi, znaczy z tymi duchami, bo aktualnie wbijałem tam do 9 i mówię, 10 zrobię na odcinku, żeby wbiło się osiąg. Ale tak mówię, no ale fajnie było zobaczyć, czy tam można później, w sensie można, czy później będzie można zobaczyć sobie tam jakieś inne, nie? Na którym to było? Quest na zadania. Bo o to mi chodzi, już misję nieotrzymane. No i tu mamy teraz 50 do ubicia, więc pewnie kiedyś zrobię, więc spokojnie będę ich tłukł sobie regularnie. Czyli jak wejdę i będę w lokacji, to zaatakuję, jak nie, to nie. Investor Shop to właśnie do przejrzenia. Weźmiemy do poziomu ograniczenia, bo tu wiecie. No, co 25 raz można na 24 godziny użyć. Akurat fajna rzecz, powiem wam szczerze. Żałuję, że nie grałem, żeby to zrobić. Bo co 24, po 24 otwarciu można dostaje się combo kostkę, kryształy, gladiator coiny, Marks of the Warrior. To te marksy i to są na te ulepszenie takiego pierścienka później. I macie złoty jaszczur na 16 level, stalowy, złoty gromrak, stalowy albo zwykły gromrak. Jego karmę można kupić. Czasówka fajna.
Woreczek z amuletami dla pupilów, broszki, które można używać na chaotykach, nie? Tak, na chaotykach. Tylko no, chaotyki słabo ruszają. Pozłacane skrzyneczki, tu macie dwie, jedna jakaś tam super lepsza, druga też jeszcze lepsza, jedna tańsza, druga droższa. Kamień przeobrażenia to jest fajne, bo to jest często używane, tego często trzeba używać w, wiecie, w zadankach. Kluczyki tańsze, super tanie, droższe, to do geologa, to są do pupilów, obozy łowczy, których nie mam jeszcze dostępu. Tu jest pierścionek, który Blessy dawał, z tego co pamiętam właśnie. No i to jest reset użytkowych, tych czasowych elementów plecaku, czyli talii, nie talii. Jedzonka, zobaczcie, a nie, upominki, przepraszam, to były efekty i efemeryczne talie, więc bez szału, ale każdy by znalazł jeszcze coś sobie małego takiego, żeby się tym, nie wiem, zachwycić, tak bym to nazwał. Więc no co mogę powiedzieć, no, to chyba byłoby na tyle, co chciałem, więc wyszedł srogi 13-minutowy odcinek, więc dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.